Spotykamy się dzisiaj przy okazji klubowej Wigilii, Wigilii Startu Gniezno. Ja jednak chciałem Ciebie jeszcze zapytać, zanim przejdziemy do tych tematów typowo świątecznych, chciałem Ciebie zapytać o kontrakt ze Startem Gniezno. Jesteś jednym z zawodników, którzy zdecydowali się tutaj wybrać Gniezno, podpisać kontrakt z tym klubem. Chciałem Ciebie zatem zapytać, dlaczego postawiłeś akurat na nasz klub?
Ponieważ środowisko wielkopolskie już reprezentuje już od kilku sezonów. Nie ukrywam, że najbliższym klubem Poznaniu jest, znaczy to ogólnie wiadomo jest. Gniezno leży najbliżej Poznania, a ten klimat mi sprzyja, że tak powiem. Mam same dobre wspomnienia związane z Gnieznem. Lubię tutaj ten klimat gnieźnieński i deptak, rynek i to są miejsca, gdzie lubię przebywać. Jeżeli mam okazję, przejeżdżam przez Gniezno, zawsze się tutaj zatrzymuję i ogólnie, tak jak powiedziałem, bardzo, bardzo miłe miejsce tutaj, bardzo dużo miłych miejsc jest w Gnieźnie. A tutaj oczywiście z klubem gnieźnieńskim związałem się umową kontraktową z tego względu, że no wiążę nadzieję rozwinięcia swoich umiejętności żużlowych. Jest to tor, w Gnieźnie mamy bardzo twardy tor a jazdy na twardym torze bardzo mi brakowało w przeciągu mojej całej przygody z żużlem. Dlatego to jest pierwszy tor z tak twardą nawierzchnią i postaram się tutaj spasować motocykle, sylwetkę, styl jazdy do właśnie takiego toru. Jeżeli to uda mi się zrobić, to myślę, że w połączeniu z poprzednimi praktykami na torach przyczepnych stanę się takim kompletnym zawodnikiem, który potrafi sobie radzić w warunkach różnych toru przyczepnego oraz twardego. To są główne przyczyny. Również Start tutaj wyraził chęć podpisania ze mną umowy. Klub sam zainteresował się moją osobą, zrobiło mi się wtedy miło i po prostu powiązałem swoje nadzieje z tym, ponieważ jeżeli klub widać, że klub jest zainteresowany zawodnikiem, to wiadomo, że tutaj warto działać w tym kierunku, tym bardziej, że no nie warto się nigdzie pchać na siłę i do klubu, gdzie mnie nie chcą, gdzie nie widzą mnie w perspektywie budowy składu. No w takim klubie jest ciężko walczyć o miejsce, gdyż na samym starcie już jest się na straconej pozycji. Stąd też moja decyzja o tym, że zostanę w przyszłym roku, znaczy zostanę, przybędę tutaj do Gniezna i będę godnie reprezentował barwy klubowe.
A chciałem Ciebie zapytać, jeśli chodzi o PSŻ Poznań, a więc Twój poprzedni pracodawca, nie miałeś chęci kontynuować kariery w tym klubie, czy też działacze tamtego klubu nie wyrazili takiej chęci?
Powiem tak, Nie prowadzono ze mną żadnych konkretnych rozmów. Miałem propozycję zostania, ale to tylko tak, że tak powiem, ramowo, zupełnie nieszczegółowo, ogólnie rozmawialiśmy na ten temat, ale po prostu chciałem coś świeżego, coś nowego wnieść w swoją przygodę z żużlem. Chciałem spróbować innego klimatu, troszeczkę odświeżyć się. Taki powiew świeżości właśnie wynika właśnie ze zmiany miejsca startów. No myślę, że tutaj Gniezno zamknąłem pewien rozdział w swojej przygodzie z żużlem zamknąłem i rozpoczynam nowy. Mam nadzieję, że będzie dużo bardziej udany niż ten poprzedni. I nie widzę na dzień dzisiejszy żadnych przeszkód ku temu, żeby moja kariera rozwijała się w dobrym kierunku. Ale to jak zwykle wszystko zweryfikuje życie i czas, dlatego wolałbym mniej mówić na ten temat, a więcej robić, skupić się na pracy i może tak to zostawmy.
Razem z Tobą do Startu Gniezno trafiło trzech kolejnych zawodników. Mam tutaj na myśli Adriana Gomólskiego, Mateja Ferjana i Michała Szczepaniaka. Pozostali w zespole liderzy z sezonu 2009, a więc Krzysztof Jabłoński, Peter Ljung, jest również grupa młodzieżowców. Zatem jak Ty oceniasz potencjał tego zespołu?
Oj, na papierze zespół wydaje się być bardzo, bardzo mocny, ale tak jak powiedziałem wcześniej, wszystko weryfikuje życie i tutaj jeżeli skład, same nazwiska miałoby jechać na torze, to nie warto by było w ogóle rozgrywać zawodów żużlowych. Skład jest mocny, wyrównany, ale wszystko zweryfikuje tor. Walka na torze, rozgrywki ligowe, inne drużyny też są mocne, też się pozmacniały w tym roku, dlatego w pierwszej lidze, co roku pierwsza liga jest mocniejsza. Kolejny rok, kolejne wzmocnienia w tej pierwszej lidze, więcej zawodników z Ekstraligi znajduje się w lidze pierwszej w tym roku, w przyszłym, przepraszam, roku i będziemy tego świadkami wszyscy. To na pewno podniesie dużo, dużo wyżej poprzeczkę. Ja jestem młodym zawodnikiem, nie ukrywam, że tutaj będę miał ciężkie zadanie w Gnieźnie, bo skład jest wyrównany i tutaj rywale są dosyć bardziej utytułowani ode mnie, doświadczeni, ale lubię wyzwania i myślę, że to mobilizuje bardziej niż deprymuje, w moim przypadku na pewno. No i postaram się wywalczyć miejsce w składzie i dokonam wszelkich starań, żeby godnie reprezentować barwy klubu Startu Gniezno.
Start Gniezno, a więc Twój obecny klub, próbował i będzie nadal próbował wygrać na torze w Poznaniu z PSŻ-em Poznań. Do tej pory się to nie udało. Najlepszym wynikiem był remis. Na pewno pamiętasz barażowe spotkanie w roku 2007. Być może Ty będziesz tym zawodnikiem, który pomoże naszemu zespołowi odczarować tor w Poznaniu i w końcu wywalczyć tam komplet punktów.
Tak, no chciałem pomóc drużynie z Gniezna wygrać na swoich śmieciach, że tak powiem.
W cudzysłowie. No, tor w Poznaniu jest dosyć specyficznym torem. Drużyna poznańska jest u siebie bardzo mocna. Zresztą jak każda drużyna na swoim torze w pierwszej lidze jest mocna, ale to jest specyfika tego toru i też staż klubu, który jest dosyć... Klub poznański jest młodym klubem, też dużo zawodników nie ma okazji częstych startów na tym torze, stąd też problemy ze spasowaniem się do tej nawierzchni, ale postaram się służyć radą kolegom, jeżeli będziemy podejmować PSŻ Poznań, postaram się pomóc, podpowiedzieć coś, na ile będę w stanie podpowiedzieć, bo tutaj oczywiście zawodników jest dużo dobrych, zawodników jest w Starcie Gniezno, także większość sobie radzi sama, ale jeżeli będzie taka potrzeba, to na pewno będę służył radą.
Rozpocząłeś już przygotowania ogólnorozwojowe i kompletowanie sprzętu, jeśli chodzi o sezon 2010?
Tak. Kompletowanie sprzętu zacząłem troszeczkę wcześniej niż zawsze. W tej chwili już mam 4 kompletne ramy, czekam tylko na silniki, które są u tunera i są po prostu robione na nowo, że tak powiem. Wszystkie części z zewnątrz są wymieniane na nowe i w sumie będę dysponował 4 kompletnymi nowymi motocyklami. Przygotowania kondycyjne zacząłem już od początku grudnia. Mam dosyć zróżnicowany tok indywidualny, bo do tej pory przygotowywałem się z Zieloną Górą, ale w tym roku Zielona Góra zdecydowała, że lepiej, korzystniej dla klubu będzie, jeżeli każdy zawodnik przygotuje się we własnym zakresie. Stąd też ja również w własnym zakresie przygotowuję się do następnego sezonu. No i to wszystko. Ogólnie staram się dużą wagę przywiązywać do treningów szybkościowych, wytrzymałościowych, zwinnościowych i refleksowych.
Znamy już siłę poszczególnych zespołów, pozostały już powiedzmy tylko, na rynku pozostali już tylko pojedynczy zawodnicy, którzy ewentualnie mogą jeszcze dołączyć do tych zespołów, które kończą już pomału kompletowanie składów. Ja chciałbym poznać Twoją opinię na temat siły tej pierwszej ligi. Mówisz, że to będzie mocna pierwsza liga, ale też siły poszczególnych zespołów. W kim upatrujesz faworytów rozgrywek w pierwszej lidze w przyszłym roku?
Na pewno drużyny, które w ubiegłym sezonie były wysoko w tabeli, w tym roku też również będą mocne, groźne. Myślę, że tutaj Stal Rzeszów, Rybnik ma dosyć dobry skład, Gdańsk, Spadkowicze ogólnie z Ekstraligi są strasznie mocnym przeciwnikiem i tutaj będzie tak samo w tym roku.